Dzisiejszy odcinek będzie o tym, co dzieje się tutaj od najdawniejszych czasów, a mianowicie o pożarach lasów i nie tylko. Kiedy mieszkałem jeszcze w Polsce, pamiętam, zawsze o tej samej porze, latem, było w mediach mnóstwo informacji na temat olbrzymich pożarów lasów w Kanadzie. Jakoś trudno było mi sobie to wyobrazić, dlatego że jeśli powstawał jakiś pożar lasu w Polsce, to strażacy stosunkowo łatwo dawali sobie z nim radę. Natomiast tutaj sytuacja wygląda zupełnie inaczej. A wszyst-, za wszystko odpowiedzialny jest klimat, który jest trochę inny jak w Polsce. Mianowicie zimy są bardziej srogie, lata są gorętsze, powietrze jest bardzo suche, a do tego pada bardzo mało deszczu. Mechanizm powstawania pożaru jest bardzo prosty. W tym suchym powietrzu gromadzi się duża ilość ładunku elektrycznego, który musi znaleźć sobie ujście w postaci pioruna. Podczas wyładowania powstaje iskra, no i mamy pożar. Chciałbym, żebyście zobaczyli zdjęcie, które zrobiłem dziewiętnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Kiedy to pracowałem w kampie strażackim nieopodal takiego małego miasteczka Swan Hills. Data tego zdjęcia jest prawdziwa, zdjęcie jest prawdziwe, napadało wtedy piętnaście centymetrów śniegu i po takiej ilości wody trafiającej do gleby można by pomyśleć, że długo nie będzie pożaru, długo nie będzie warunków do, do jego zaistnienia. No i oczywiście nic bardziej mylnego. Wtedy, kiedy zrobiłem to zdjęcie, miałem w bazie dwunastu strażaków, po czterech dniach miałem już stu dwudziestu strażaków, kupę ciężkiego sprzętu, a do tego paliło się w trzech miejscach. No, trochę się rozgadałem. Na film o kampach przyjdzie jeszcze czas, natomiast dzisiaj chciałbym Wam pokazać trochę zdjęć ze spalonego miasta oraz również trochę zdjęć z pożaru, który zbliżał się do naszej wioski. Pożar ten miał miejsce czternastego maja dwa tysiące jedenastego roku i tego dnia spaliło się położone około sto czterdzieści kilometrów od naszej wioski urocze miasteczko Slave Lake. A żeby dojechać do Slave Lake, trzeba było minąć dom naszych sąsiadów, a potem już jechać sto trzydzieści pięć kilometrów przez busz, mijając po drodze Żeremia Bobrowe, Bardzo często misia, również często orła, nie tak często łosie, którym niestety nie zro-, nie udało mi się zrobić zdjęcia. I dojeżdżało się w końcu do dużego jeziora, licz-, bo liczącego sobie około stu kilometrów długości, a mającego dokładnie taką samą nazwę jak miasteczko, czyli Slave Lake. Pożary są nieprzewidywalne. No i wszyscy o tym wiedzą. A tak było również i w tym przypadku. Wszyscy o tym wiedzieli, ale nie wyglądało to tak tragicznie. Władze ogłosiły pogotowie przeciwpożarowe, a strażacy wciąż walczyli, ażeby powstrzymać ogień przed wejściem do miasta. Jednak czternastego maja wiatr zawiał nieco silniej, do tego zmienił kierunek i w ciągu paru godzin był już w mieście. Podczas pożaru powstaje wysoka temperatura, która powoduje powstanie również, e, silnego wiatru. I tak ogień napędza się sam. Ten silny wiatr przywiał z buszu płonące gałęzie i konary, które spadając na domy zapalały je. Co ciekawe, pożar był tak gwałtowny i przetoczył się przez miasto jak błyskawica. Jednak i tak spaliło się około jednej trzeciej miasta, a trzysta osiemdziesiąt domów mieszkalnych, pięćdziesiąt, e, budynków należących do miasta i sześćdziesiąt takich jak sklepy czy magazyny. Wszyscy mieszkańcy zostali przewiezieni głównie do Edmonton i rozlokowani po hotelach, żeby służby miejskie miały czas na uprzątnięcie pogorzeliska. Lotnisko w Slave Lake zostało przekształcone w dużą bazę strażacką, dlatego że, e, ogień wciąż pochłaniał hektar za hektarem. Drogi dojazdowe zamknięto, obstawiono policyjnymi patrolami i do miasta można było się dostać tylko posiadając specjalną przepustkę, którą miałem z racji wykonywanej pracy. No i stąd te zdjęcia. Słuchajcie, nie mam ich zbyt wiele, dlatego że po zrobieniu kilku przestałem fotografować, bo widok był po prostu okropny. Patrząc na te zdjęcia, bardzo przygnębiająco działa widok dwudziestu pięciu kompletnie wypalonych, e, nowiutkich Fordów tam, w tamtejszym dealershipie. Do walki z ogniem w Kanada posiada nie tylko straż pożarną, ale także specjalne samoloty i śmigłowce, o których opowiem Wam innym razem. E, te dwa duże samoloty to Lockheedy L sto osiemdziesiąt osiem, a te mniejsze nazywane są C L czterysta piętnaście.
Duże biorą więcej wody, ale muszą lądować, aby nabrać wody ponownie. Natomiast te małe mogą brać wodę z każdego jeziora czy zalewu. Wystarczy, że zniżą lot, dotkną kadłubem wody i pod wpływem prędkości woda napłynie do ich zbiorników. No i to tyle o pożarze Slave Lake. Powiem tylko, że za dwa dni pożar dotarł w pobliże naszej wioski, ale strażakom udało się zdusić ogień z powietrza i te parę fotek, które tutaj widzicie, to samoloty i śmigłowce w akcji. Jedno ze zdjęć pokazuje samolot, który zrzuca właśnie wodę na, na busz, a widok jest niesamowity. No i tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszej opowieści. Do tematu pożarów wrócimy jeszcze kiedyś, kiedy będę opowiadał o, o kampach strażackich i jak wygląda w nich życie. A tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się.